Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na luty 2024 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Strzelca. Moi kochani, to jest moje pierwsze czytanie dla Was w tym roku. Niestety w styczniu ze względów zdrowotnych nie mogłam Wam zrobić czytania, dlatego startuję dopiero teraz z moimi czytaniami. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego na ten 2024, aby Wasze marzenia się spełniły, Wasze plany poszły tak, jak sobie zażyczycie, ułożyło się wszystko tak, jak sobie zaplanowaliście, czy zaplanujecie, bo może jeszcze będzie tych planów dużo na pewno na ten rok. A przede wszystkim życzę Wam dużo, dużo zdrowia, bo jak zdrowie jest, no to wszystko można zawsze popchnąć do przodu. Kochani, zobaczymy, jakie tendencje Was oczekują w lutym i pierwsza karta to jest Wasz temat. Sąd ostateczny, to co będzie pomagało lub przeszkadzało, ósemka monet. Wasza świadomość, as monet, Wasza podświadomość, czwórka kielichów. To co było. Dziewiątka buław, to co będzie, czwórka mieczy, Wasza energia, szóstka buław, energia zewnętrzna, czwórka buław, ósemka mieczy, obawy lub nadzieje i karta na przyszłość, dziesiątka mieczy. Troszeczkę damy do tyłu, do dołu, żeby lepiej było widać. Wtedy te na górze lepiej widać. Waszym tematem jest sąd ostateczny. To jest fajna karta, bo pokazuje, że człowiek się zmienia, człowiek się staje dojrzalszym, więcej ma doświadczeń, więcej przeżyć, więcej wokół niego się dzieje, to człowiek po prostu zmienia się, wzrasta, szlifuje się z takiego diamentu w taki piękny, drogi brylant, można tak powiedzieć. Życie go szlifuje, tak? Niekiedy sami oczywiście też chcemy i przykładamy dużo, dużo właśnie uwagi do tego, żeby nasz rozwój osobisty też był taki, no, taki bardzo wyszlifowany, <laughs> można tak powiedzieć, no żeby być po prostu człowiekiem mądrym, tak powiem krótko, żeby po prostu łatwiej nam było żyć.
I tutaj ten sąd ostateczny właśnie pokazuje, że w tym miesiącu będzie coś dla Was ważnego, jakaś sytuacja, która będzie właśnie wymagała od Was skupienia, bo Wy będziecie sami na siebie prawdopodobnie zdani tutaj, tak? Ta ósemka monet to jest właśnie taka karta pracy, jak to się mówi, z małych pączków czy z małych bułeczek się robi duży chleb, czyli powoli, powoli, powoli człowiek nabiera doświadczenia. Trening czyni mistrza. I tutaj widać, że z tych małych motylków, tak, na początku były małe motylki, z wiekiem czy z czasem, z doświadczeniem te motylki są coraz większe, a człowiek rozwija się. I tutaj będzie widać właśnie w tym miesiącu dla Was jakiś rozwój, jakąś zmianę. Być może wewnętrzną, być może wewnętrzną. Zobaczymy. Tutaj mamy też bardzo pozytywną kartę, energia zewnętrzna. Zaraz zobaczymy, kochani. Coś się walnie, coś się walnie. Wieża, dawno tej karty nie widziałam. Coś się zmieni tak nagle. Tutaj widać bardzo duży, duży ogień. Coś będzie, coś się w Waszym życiu zmieni nagle, z dużym trzaskiem, można tak powiedzieć. I Wy będziecie się przejmować później właśnie, jak to poukładać. Czasami jest tak, że pewne sytuacje się po prostu tak układają, że nagle się coś się zaczyna kruszyć, coś się zaczyna walić, coś się zaczyna zmieniać, nic z tego nizowego. No i trzeba się zastanowić, co tu zrobić, żeby dobrze zrobić, żeby wyjść z tej sytuacji jak najlepiej, bo tutaj ta piątka pokazuje, że będziecie się przejmować przyszłością, czy ja sobie dam radę, czy ja poradzę, bo tutaj właśnie ta sytuacja będzie wymagała od Was dużego zaangażowania, o czym mówiłam tutaj już przy tej ósemce monet. Wasza świadomość również pokazuje as monet, że będziecie na nowo inwestować. Będziecie być może zmuszeni do takiej inwestycji. Chciał czy nie chciał, ale trzeba czasami, tak? Sobie też przypominam właśnie taką sytuację w moim życiu, gdzie nagle coś się właśnie zmieniło i to właściwie bez mojego jakiegoś udziału. Po prostu sytuacja na zewnątrz się zmieniła i ja się musiałam do tej sytuacji przystosować. No i oczywiście to nie smakowało, no ale trzeba było coś z tym robić i to też było nagłe. I to tak też mogę sobie tutaj teraz to wyobrazić, tak jak to u mnie było i człowiek się przejmował, o jak to będzie, jak ja sobie dam radę, jak jak sobie to wszystko ułożę i tak dalej, i tak dalej, bo no, sytuacje są różne w życiu. Teraz nie będę już mówiła, o co tutaj chodziło, bo za długo by tutaj mówić, opowiadać swoje <laughs> historie życiowe, ale tutaj akurat tak sobie przypominam, właśnie to też jest tak, że nagle coś rypnie w życiu i człowiek później jest zdany naprawdę na siebie i znowu od początku musi budować, tak jak tutaj te motylki, tak, z takich małych w taki duży. No i tutaj też jest wskazane, czego tutaj akurat nie widać, ale powiem Wam, co jest też bardzo ważne, zawsze mieć odpowiednich ludzi obok siebie, tak? Odpowiednich ludzi, jeżeli ich nie ma, to szukać, krzyczeć, że człowiek potrzebuje pomocy, to wtedy zawsze ktoś się znajdzie, kto pomoże, bo tutaj widać, że będziecie zdani na siebie, no a samemu to wiadomo, że czasami jest dobrze, tak, jeżeli mamy jakiś cel i człowiek wtedy patrzy, zwraca uwagę na to, co czuje, co myśli, co chce, co jest bardzo dobre, ale jeżeli widzimy, że potrzebujemy pomocy od innych, to musimy tej pomocy szukać, żeby po prostu siebie nie zatracić. W przeszłości dziewiątka buław pokazuje, że były już jakieś przeżycia i te przeżycia być może właśnie też dadzą Wam też taką siłę do tego, żeby tutaj no, aż tak się nie załamywać, bo już coś takiego być może podobnego było w Waszym życiu. No i tutaj można powiedzieć, już jest troszeczkę doświadczenia i teraz człowiek będzie bardziej umiał sobie z tą sytuacją poradzić tak, że nie będzie tak zraniony jak kiedyś tutaj, tak? Bo tutaj dziewiątka też pokazuje te już zagojone rany, ale też było coś. A tutaj już więcej widać jest takiego nastawienia optymistycznego, albo takiego też nastawienia takiego, że dam sobie radę, tak, dam sobie radę, mam już tą siłę, mam to doświadczenie i wiem, że wyjdę z tej sytuacji jak najlepiej. Ta sytuacja być może również będzie Wam potrzebna właśnie do tego wzrostu, tak, do tego, aby Wasze doświadczenie życiowe było jeszcze większe, abyście stali się jeszcze silniejsi i wtedy poczujecie się tacy troszeczkę może nie aż tak delikatni, tak, że właśnie jak jakieś tam przeciwności są, to człowiek już się załamuje i lamentuje i co to będzie, a niekiedy właśnie jest tak, że jak my już troszeczkę przeżyliśmy, no to podchodzimy do niektórych spraw właśnie z takim dystansem, z takim luzem i niekiedy właśnie najpierw damy sobie czas, żeby się zastanowić, jak to te klocki na nowo poukładać i nie padamy w panikę. Także tutaj ta nowa inwestycja jest pokazana, że coś będzie, będziecie musieli na nowo inwestować, tylko ważne, aby to robić z głową. W podświadomości czwórka kielichów, tutaj widać, że no tak do końca nie jesteście zadowoleni, bo być może to będzie właśnie taką niespodzianką tutaj dla Was. I z jednej strony myślicie, ok, być może to jest dobrze, że tak się stało, to ja sobie teraz wszystko na nowo poukładam, bo właściwie to już był czas na to, żeby tutaj coś się zmieniło, ale tak do końca tutaj widać, nie ma tego zadowolenia, ale jest ta chęć tego zwycięstwa. Dwie karty, te dwie. Szóstka buław to jest karta zwycięstwa, czyli jednak mimo wszystko jeszcze mamy gwiazdę, też świetna karta, mówiąca właśnie o spełnieniu marzeń, życzeń i tak dalej. Wasza podświadomość Wam tutaj bardzo będzie pomocna. Będziecie liczyć na jakieś właśnie takie pozytywne sytuacje, pozytywny właśnie taki rozwój ludzi, którzy właśnie mogą się pojawić w Waszym życiu. Będziecie dążyć również do tego, żeby była duża wymiana między Wami i innymi. Szybka wymiana, nagła wymiana, ale pozytywna, aby tutaj z tego, co tutaj jest, jak najwięcej dla Was dobrego zrobić. Dwie świetne karty, a właściwie ta też, ósemka buław też jest dobra karta, ale tutaj mamy to zwycięstwo i gwiazdy i tutaj mamy też zwycięstwo, Wasza energia, będziecie dążyć, powiem jak burza do przodu będziecie <laughs> szli, tak? Obojętnie co jest, do przodu i koniec. I się nie, człowiek nie będzie patrzył, nie będzie się oglądał do tyłu. Energia zewnętrzna, czwórka buław, widać, że tutaj też będzie jakiś powód do świętowania. Być może ktoś z zewnątrz właśnie sprawi Wam też jakąś bardzo miłą niespodziankę. I tutaj też mamy sąd ostateczny. Sąd ostateczny mamy śmierć i mamy rycerza mieczy. I tutaj widać, że ktoś na zewnątrz też przyczyni się do tego, tak? Tutaj mamy śmierć, tutaj mamy wieżę, czyli no coś będzie się działo, jakieś zmiany będą i ktoś właśnie na zewnątrz będzie miał duży udział w tym wszystkim. <coughs> Przepraszam. I Będzie właśnie ta inicjatywa tego człowieka będzie również miała wpływ na to, że tutaj dla Was się zacznie coś nowego, też jakiś nowy etap będzie w Waszym życiu, tak? Ten ktoś będzie właśnie wszystko w tym kierunku robił, żeby z Wami wejść w jakiś nowy etap, w jakiś nowy układ być może, tak? Nie wiem, czy to jest pod względem emocjonalnym, dla mnie to jest bardziej też pod względem pracy, coś właśnie, takie jakieś sprawy biznesowe, tutaj kielichów nie ma, ale tu nie zawsze muszą być kielichy, tak? Jeżeli mówimy na przykład o układach takich partnerskich, rodzinnych i tak dalej, i tak dalej. Tutaj widać, że ten człowiek też jest bardzo zaangażowany i też tutaj widać, że ten człowiek też jest sam dąży do tego, też duża szybkość jest i też będzie pracował nad tym, żeby dołożyć taki dobry kawałek roboty do tego wszystkiego włożyć, tak? I z Waszej strony jest to samo. Czyli mogę sobie wyobrazić, że ta osoba będzie dla Was przyjazna i coś będzie właśnie nowego, a coś stare pójdzie w zapomnienie, a coś nowego będzie. Dla niektórych to właśnie być może nowa droga życia z drugą osobą, tak? Wejście na, no właśnie jakaś relacja nowa też może być, tak? Do której się przygotowywaliście i teraz trzeba jakoś wziąć się w garść i to wszystko tak ułożyć, żeby było dla Was dobrze i dla tej drugiej osoby też. Mogę sobie tak wyobrazić, ale mogę również, tak jak powiedziałam, sobie tutaj też wyobrazić jakąś inną sytuację, być może na tle zawodowym, gdzie trzeba będzie dużo pracy włożyć, bo coś trzeba zmienić. Firma się na przykład rozwiązuje, zmienia strukturę, czy coś w tym rodzaju i trzeba tutaj dużo pracy włożyć i jest też szansa na to, że Wy z tego wyjdziecie bardzo dobrze, że to da Wam szansę na przykład do tego, abyście dostali jakieś lepsze stanowisko, na przykład pracy, czy w ogóle zabłysnęli może, tak, żeby ktoś Was zauważył z tych wyższych etaży. Czwórka była właśnie też pokazuje tu jakąś zmianę, to jest też taka karta taka typowa właśnie stania na ślubnym kobiercu, tak, ale to jest tylko symbolika tej karty, czyli to może też również znaczyć, że będziecie budować z kimś, nie musi to być wasz partner, ale zupełnie coś innego, na przykład z waszą firmą, tak, będziecie stać na tym ślubnym kobiercu, tak powiem w cudzysłowiu, będziecie coś budować.
Wy jesteście potrzebni firmie, firma jest potrzebna Wam, tak? I tutaj też mogę sobie taką sytuację wyobrazić, ale przypasujcie to do siebie. W każdym razie tutaj widać z tej strony zaangażowanie, z Waszej strony zaangażowanie, ale zmiany, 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 zmiany. I tutaj ósemka mieczy pokazuje, że się troszeczkę boicie tego, że nie będziecie mieli tych możliwości, nie będzie właśnie tych takich pozytywnych, których tutaj sobie życzycie, aspektów sytuacji, które będą mogły Wam sprzyjać w tym rozwoju, w tych zmianach. Tego się tutaj troszeczkę boicie. Czwórka mieczy i dziesiątka mieczy. Czwórka mieczy to jest karta właśnie takiej przerwy. Dziesiątka mieczy, karta takiego przyduszenia, można powiedzieć, wyczerpania też, tak? I ja mogę sobie wyobrazić też taką sytuację, bo tu jest bardzo dużo ognia, tu jest szybkość, tutaj z tej strony, z tej osoby i płynie ta szybkość i tutaj w Waszym temacie też jest dużo właśnie takiego zaangażowania, szybko coś się będzie działo i Wy w pewnym momencie będziecie prawdopodobnie potrzebowali odpoczynku. Odpoczynku, żeby się na nowo zregenerować, żeby zregenerować sobie swoje siły, na nowo ustawić, że tak można powiedzieć. I jeżeli tego nie zrobicie, to może właśnie dojść do tego, że troszeczkę no, będzie Wam za dużo wszystkiego, tak? Że będzie Wam za dużo, także powoli w pewnym momencie będziecie musieli troszeczkę bardziej z głową i powoli tutaj podejmować decyzje i angażować się troszeczkę wolniej. I mamy pazia kielichów, królowe kielichów i piątka buław. Dlaczego ja powiedziałam o tym, że Wam czegoś będzie za dużo? Bo będą jacyś ludzie, którzy będą Wam przeszkadzać. Powiem tak, tak? Wy coś tutaj, tak jak powiedziałam, się zmieni nagle. Będzie trzeba jakąś decyzję podjąć. Jesteście dla siebie swoim szefem, powiem tak, jesteście za siebie odpowiedzialni w tym wypadku, tak? I martwicie się, jak to będzie, dam sobie radę, czy nie. W podświadomości macie oczywiście to pozytywne, co jest bardzo ważne. Chcecie i wierzycie w to i z taką nadzieją będziecie wchodzić, że z tego wyjdzie coś dobrego. Chcecie oczywiście również, tutaj ta szóstka buław pokazuje, chcecie też osiągnąć coś, tak? To nie robicie tego po prostu tak, bo no, musicie, tylko tutaj widać też zaangażowanie i chęć, żeby no, być na górze, tak, na końcu, czyli coś tutaj zdobyć dla siebie. Ta osoba też jest zaangażowana, tak jak powiedziałam, też tutaj widać dynamikę, tak jakby właśnie Wam też dopingowała z Wami się być może zjednoczy i mimo tego, że ja widzę, ta osoba będzie robiła coś innego, Wy coś innego, ale to jest potrzebne do tego, żeby stworzyć coś wspólnie. Tak? W każdym razie Wam chodzi obojgu o to samo na końcu, tak? Abyście siebie uzupełniali, sobie pomagali i macie wspólny cel, można tak powiedzieć. Ale tutaj ktoś jest na zewnątrz, kto będzie Wam pomagał, nie pomagał, przeszkadzał i dlatego będziecie prawdopodobnie musieli troszeczkę zwolnić to tempo, bo inaczej będzie problem. Dziesiątka mieczy, być może przez tych ludzi i tak dalej, przez ten konflikt, bo tu widać, jak jacyś ludzie będą zaangażowani, być może nie będą Wam życzyć tego wszystkiego i tutaj będziecie musieli trochę zwolnić tempo i skoncentrować się właśnie na sprawach emocjonalnych. Tutaj widać tego pazia kielichów, mogę sobie wyobrazić, że to też jest związane z tą drugą osobą, być może to jest właśnie ta osoba, która tutaj też Wam jest pomocna. I zwolnić tempo i skoncentrować się na uczuciach. Tak? Bo tutaj widać, że jest coś na zewnątrz, co się będzie dziać i tak dalej. I być może przez to możecie się zagubić. A tutaj te karty nawołują do tego, żeby skoncentrować się na uczuciach, na sobie, na tych pozytywnych emocjach, trochę romantyzmu, trochę luzu i tak dalej. Ta czwórka mieczy, paź, królowa kielichów to są właśnie takie karty mówiące: wyluzuj się, pojedź sobie gdzieś tam, <laughs> chociaż na kilka dni. Już to nie musi być jakaś wycieczka taka naprawdę daleka, która jest wyczerpująca, ale pojedź sobie gdzieś do jakiejś tam, gdzieś na wieś, do babci czy do kogoś, po prostu na dzień, na dwa, żeby się wyluzować, żeby się skupić na tym, co dla Ciebie jest ważne, żeby nabrać sił, być może również właśnie przemyśleć swoją strategię i wtedy na nowo będziecie mogli znowu wejść w to wszystko. Ale właśnie ten balans, tutaj ta harmonia, królowa kielichów jest bardzo potrzebna i te emocje, żeby też uspokoić, bo tutaj widać, że Uspokoić te emocje, żeby się skoncentrować również na tych emocjach, tak? Bo tutaj gdzieś właśnie te uczucia będą zagubione, będą się gubić w tym wszystkim, bo coś innego jest ważne. A tutaj właśnie te karty pokazują, skup się na sobie, troszeczkę może właśnie takiego wyciszenia, skoncentrowanie się właśnie na uczuciach, na miłości, na partnerze, jeżeli taki jest, być może to jest właśnie ta osoba, a reszta niech poczeka sobie, a jak jacyś ludzie są, którzy się tam burzą, niech oni się burzą, a ty i tak rób swoje, tak? Czyli nie zatracaj się, nie graj tak jak ci inni, nie tańcz tak jak ci inni zagrają, bo to może doprowadzić do tego, że zatracisz swoje siły, a w końcu w tym wszystkim jesteś tylko ty najważniejszy czy najważniejsza, tak? Także tutaj, kochani, no co więcej mogę powiedzieć, to zależy oczywiście od tej sytuacji, jaka w waszym życiu będzie, co tu, jak się rozwinie. W każdym razie, co jest ważne w tym wszystkim, żeby skupić się na sobie, na tym, co się na pewno chce i patrzeć też na ludzi, którzy będą Wam pomocni, a ci, którzy będą właśnie mniej pomocni, nie zwracać na nich uwagi. I uczucia. Tutaj też, tak jak powiedziałam, jest ten paź kielichów, czyli emocje, uczucia. No, trochę trzeba też zadbać o siebie, o swoje przyjemności w życiu i nie tylko jakieś właśnie rozwiązywanie problemów, troski i tak dalej, ale też czas na to, żeby wyluzować się. I tutaj te karty Was do tego namawiają. Wyluzujcie się, czyli każdy na swoje możliwości, nawet jeżeli to będzie sobota, niedziela taka spokojna, bez żadnych wypadów, bez żadnych zakupów, bez żadnego gotowania, garów, nie wiadomo co jeszcze, tylko po prostu zamówię sobie pizzę i pójdę sobie na spacer i odpocznę, żeby w następny tydzień wejść z taką trzeźwą głową i więcej, żeby mieć siły, tak? A co inni sobie na ten temat myślą, niech sobie myślą, niech oni tam sobie walczą, a ja muszę tutaj popatrzeć na siebie. Także kochani, widać, że jest coś do zrobienia, tak jak powiedziałam na początku, ale na końcu musicie dbać o siebie, aby to wszystko pociągnąć, tak? Aby to wszystko pociągnąć. Także, kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie i do zobaczenia.